Grażyna Torbicka przyszła na świat 2 maja 1959 roku w Łazach, niewielkiej miejscowości na południu Polski, która wówczas dopiero zaczynała rozwijać się jako ośrodek turystyczny. To właśnie tam rozpoczęła się historia jednej z najbardziej eleganckich i rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji. Jej dzieciństwo naznaczyło niezwykłe połączenie artystycznej wrażliwości i dyscypliny. Fundament, który później uczynił z niej ikonę polskiego dziennikarstwa kulturalnego. Dorastała w rodzinie, w której sztuka i media stanowiły chleb powszedni. Jej matka, Krystyna Loska, była jedną z najsłynniejszych spikerek telewizji polskiej, a ojciec, Henryk Torbicki, cenionym dziennikarzem sportowym. W domu Torbickich rozmowy o kulturze, filmie, historii telewizji, a także codzienne obserwowanie rytmu pracy redakcyjnej były normą. Mała Grażyna od najmłodszych lat chłonęła atmosferę wielkich studiów telewizyjnych, choć jeszcze wtedy nie myślała, że sama stanie po drugiej stronie ekranu. Już jako dziecko wyróżniała się ciekawością świata i niezwykłą wrażliwością emocjonalną. Lubiła obserwować ludzi, ich zachowania, sposób wypowiadania się, mimikę. Potrafiła godzinami siedzieć w pokoju, wsłuchując się w głosy prezenterek i dziennikarzy, których widywała na ekranie, analizując każde wypowiedziane słowo. Z czasem stała się to jej naturalną pasją, pasją, która w przyszłości przerodziła się w znak rozpoznawczy, elegancki, świadomy, perfekcyjnie przemyślany sposób prowadzenia rozmów. W szkole podstawowej nie należała do osób głośnych czy dominujących, wręcz przeciwnie, była typem spokojnej obserwatorki, która poznawała świat po cichu, ale z ogromnym zainteresowaniem. Jej nauczyciele wspominali ją jako uczennicę wyjątkowo inteligentną, zafascynowaną literaturą, historią i językami obcymi. Już wtedy pojawiła się pierwsza miłość, która towarzyszyła jej przez całe życie – kino. Każdy film był dla niej osobnym światem, a każda historia okazją do przeżycia czegoś nowego, głębokiego i emocjonalnego. Po ukończeniu szkoły średniej Grażyna wybrała studia, które nie tylko rozwijały jej naturalne talenty, ale także otworzyły drogę do świata mediów. Zdecydowała się na italianistykę, co dla wielu było zaskoczeniem, ale dla niej absolutnie naturalnym wyborem. Italia fascynowała ją od dawna: kultura, język, film, muzyka. Później wielokrotnie podkreślała w wywiadach, że włoski sposób opowiadania historii i emocjonalna siła kina Półwyspu Apenińskiego stały się inspiracją dla stylu, który zbudowała w swojej karierze. W czasie studiów często podróżowała, najpierw po Polsce, później po Europie i uczyła się obserwować świat z szerszej perspektywy.
Spotkani ludzie, różnorodność kulturowa, szybko zmieniająca się rzeczywistość lat 70. i 80. Wszystko to głęboko ukształtowało jej wrażliwość. Właśnie wtedy narodziło się pragnienie, by nie tylko dzielić się wiedzą i opinią, ale także słuchać innych, dając im przestrzeń do przedstawienia własnych historii. Wczesne życie Grażyny Torbickiej to opowieść o dojrzewaniu w cieniu wielkich nazwisk, ale bez poczucia przymusu czy presji. Rodzice pozwalali jej rozwijać własne zainteresowania, nie narzucali kierunku, nie wymagali powtórzenia ich ścieżki zawodowej. Dzięki temu mogła budować własną tożsamość, pozornie z dala od telewizji, choć los i tak poprowadził ją w stronę ekranu. Z perspektywy czasu to właśnie te lata, lata dojrzewania, studiowania, poszukiwania siebie, stały się kluczem do późniejszego sukcesu. Ukształtowały nie tylko jej zawodową klasę i elegancję, ale przede wszystkim jej charakter, spokojny, stonowany, pewny swojej wartości, a jednocześnie otwarty na ludzi i ich emocje. Dziś wiele osób uważa, że Grażyna Torbicka od zawsze była stworzona do telewizji, ale prawda jest bardziej subtelna. Ona dojrzewała do tego powołania przez lata, obserwując, analizując i budując swoje wewnętrzne kompas. I właśnie to czyni jej historię tak fascynującą już od pierwszych rozdziałów jej życia. Wejście Grażyny Torbickiej do świata zawodowych mediów nie było efektem rodzinnych koneksji ani planu narzuconego przez rodziców. Przeciwnie, to ona sama, kierując się pasją i wrażliwością na sztukę filmową, krok po kroku budowała swoją zawodową tożsamość. Jej kariera zaczęła się w latach 80., kiedy Telewizja Polska poszukiwała młodych, kompetentnych twarzy do tworzenia nowych formatów kulturalnych. Początkowo miała jedynie pomagać jako współpracowniczka przy programach o kulturze. Jednak już pierwsze nagrania ujawniły, że jej sposób mówienia, precyzja języka i naturalna elegancja były czymś, czego polska telewizja potrzebowała. Przełomowym momentem okazała się propozycja współprowadzenia programu Kochakinie kino, który z czasem stał się nie tylko wizytówką TVP, ale przede wszystkim jej osobistym znakiem firmowym. Po raz pierwszy zaprezentowała tam to, co później będzie definiowało jej styl przez dekady. Głęboki szacunek do twórców filmowych, merytoryczne przygotowanie i niezwykłą zdolność do rozmowy, która nigdy nie była agresywna, a jednak prowadziła do istotnych, często bardzo szczerych wyznań. Ogromna wiedza o kinie, którą zdobywała na studiach i podczas licznych wyjazdów do Włoch, sprawiła, że widzowie szybko zaczęli postrzegać ją jako najbardziej kompetentną ekspertkę filmową w Polsce.
Jej recenzje były precyzyjne, ale nigdy nie raniły. Jej pytania trafne, ale nigdy nie inwazyjne. Jej styl spokojny, ale pełen pasji. W świecie telewizji, w którym często dominowały silne osobowości i wystudiowane emocje, Grażyna Torbicka wyróżniała się subtelnością i autentycznością. Z czasem jej praca wyszła daleko poza ramy telewizji publicznej. Zaczęła współtworzyć i prowadzić festiwale filmowe, takie jak Festiwal Filmu i Sztuki Dwa Brzegi, który przez lata budowała razem z Kasią Janowską. To wydarzenie stało się przestrzenią dialogu między twórcami a widzami, miejscem, w którym polska publiczność mogła poznać kino autorskie, europejskie i światowe. Torbicka nie tylko prowadziła rozmowy z reżyserami i aktorami, ale przede wszystkim dbała o to, by festiwal miał własny, wyrazisty styl, elegancki, otwarty i głęboko zanurzony w sztuce filmowej. Kolejnym etapem jej kariery były wyjazdy na najważniejsze międzynarodowe festiwale filmowe: Cannes, Wenecja, Berlin. Tam Torbicka nie była tylko reporterką, ale pełnoprawną dyskutantką, która w rozmowach z największymi nazwiskami kina potrafiła zadać pytania, których nie zadawał nikt inny. Widzowie w Polsce obserwowali te rozmowy z niedowierzaniem. Jak to możliwe, że aktorki z Hollywood i europejscy mistrzowie reżyserii rozmawiają z nią tak naturalnie, tak swobodnie, jakby znali ją od lat? Tajemnica tkwiła w przygotowaniu. Torbicka zawsze odrabiała pracę domową, ale także w jej charakterze. Nigdy nie traktowała rozmowy jako konfrontacji, a raczej jako spotkanie dwóch osób, które kochają kino. Dzięki temu zarówno ona, jak i goście czuli się autentycznie i to przyciągało miliony widzów. W ciągu lat zdobyła liczne nagrody, m.in. Wiktory, telekamery oraz wyróżnienia międzynarodowe. Nie zabiegała o nie, nigdy o nich głośno nie mówiła, ale nagrody przyszły same, bo branża i widzowie widzieli, jak wiele wnosi do polskiej kultury. W pewnym momencie zaczęła również współpracować z rozgłośniami radiowymi, portalami filmowymi i instytucjami kultury. Jej głos stał się jednym z najważniejszych w polskiej krytyce filmowej. Mówiła o kinie z pasją, ale także z odpowiedzialnością. Nigdy nie ulegała modom czy naciskom, które niejednokrotnie są obecne w świecie mediów. Dla niej liczyła się uczciwość wobec widza. Jednak największą wartością jej kariery pozostaje to, że przez ponad 30 lat pracy nie straciła ani swojej klasy, ani elegancji. Nigdy nie była zamieszana w skandale, nie pojawiała się na czerwonych dywanach, w kontrowersyjnych rolach, nie prowokowała. Jej marka była zbudowana na profesjonalizmie, a nie na sensacji. W świecie celebracji i chwytliwych nagłówków jej postawa była czymś rzadkim.
i właśnie dlatego tak cenionym. Kariera Grażyny Torbickiej to niezwykła historia telewizyjna. To przykład, że wrażliwość, wiedza, inteligencja i kultura osobista mogą zbudować pozycję silniejszą niż jakakolwiek kontrowersja. Jej droga zawodowa to opowieść o konsekwencji, miłości do kina i niezachwianym poczuciu misji. O tym, by sztuka filmowa w Polsce miała głos, który jest jednocześnie merytoryczny i pięknie oprawiony. Choć Grażyna Torbicka od lat pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskich mediów, jej podejście do życia prywatnego zawsze wyróżniało się dyskrecją, elegancją i świadomym oddzielaniem sfery zawodowej od osobistej. W świecie, w którym celebryci coraz częściej dzielą się każdym szczegółem swojej codzienności, Torbicka konsekwentnie broniła swojej intymności, pozwalając opinii publicznej widzieć tylko tyle, ile rzeczywiście chciała pokazać. A mimo to jej życie rodzinne i miłosne od lat fascynuje widzów. Nie przez skandale, lecz przez niezwykłą trwałość, harmonię i dojrzałość emocjonalną. Wychowana w rodzinie medialnej, od najmłodszych lat obserwowała, jak łatwo granica między prywatnością a popularnością może zostać naruszona. Jej matka, Krystyna Loska, przez dziesięciolecia była jedną z najbardziej lubianych prezenterek telewizyjnych, a jednocześnie ikoną klasy i taktu. To właśnie od niej Grażyna uczyła się, że popularność może być błogosławieństwem, ale tylko wtedy, gdy zachowuje się w życiu odpowiednie proporcje. Ojciec, Henryk Torbicki, mimo że również był osobą publiczną, był typem człowieka spokojnego, stabilnego i rodzinnego. Połączenie tych dwóch światów, blasku telewizji i domowego ciepła, stworzyło fundament, na którym Grażyna budowała swoje dorosłe życie. Najważniejszą postacią w jej prywatnym życiu na długo pozostawał jej mąż, kardiolog Adam Torbicki, jeden z najwybitniejszych specjalistów w Polsce. Para pobrała się w 1981 roku, w czasach, gdy ich obie kariery dopiero zaczynały nabierać tempa. Ich związek przez lata uchodził za przykład partnerskiej relacji opartej na wzajemnym wsparciu, zrozumieniu i szacunku dla indywidualnych pasji. Ona, zanurzona w świecie kultury i mediów, on, całkowicie oddany medycynie, pracy naukowej i pacjentom. Mimo odmiennych rytmów pracy, oboje potrafili stworzyć przestrzeń, w której każdy z nich mógł rozwijać się na własnych zasadach, nie rezygnując z życia rodzinnego. Co ciekawe, para nigdy nie miała dzieci. Decyzja ta wielokrotnie była przedmiotem medialnych spekulacji, jednak Grażyna Torbicka zawsze powtarzała, że nie czuła potrzeby tłumaczenia swojej prywatnej sfery i że macierzyństwo nie jest wyznacznikiem wartości kobiety. Ta dojrzałość, niezależność i świadomość własnych wyborów wzbudzała ogromny szacunek wśród fanów i dziennikarzy.
Torbicka stała się symbolem kobiety nowoczesnej, która potrafi kierować się własnymi przekonaniami, niezależnie od narzuconych społecznie oczekiwań. Mimo intensywnej pracy zawodowej, oboje małżonkowie tworzyli dom pełen elegancji, ciepła i harmonii. Pojawiały się oczywiście trudności, praca lekarza zajmująca niemal całą dobę, wyjazdy Grażyny na międzynarodowe festiwale filmowe, życie w ciągłym ruchu. Jednak nigdy nie pojawiły się wokół nich skandale, plotki o romansach czy jakiekolwiek dramatyczne nagłówki. W tym tkwiła siła ich relacji, w ciszy, wzajemnym zrozumieniu, lojalności i umiejętności bycia razem mimo zmieniającego się świata. Z czasem w ich życiu zaczęło dominować poczucie stabilności i głębokiej więzi. Choć nie byli parą, którą często widywało się na salonach czy celebryckich wydarzeniach, zawsze pojawiali się tam, gdzie naprawdę było to dla nich ważne. Premiery, festiwale filmowe, wydarzenia kulturalne i medyczne. Oboje cenili wysoki poziom życia intelektualnego i emocjonalnego, co czyniło ich jednym z najbardziej inspirujących małżeństw w polskim showbiznesie. W życiu Torbickiej niezwykle ważną rolę odgrywały również przyjaźnie, głównie te z ludźmi ze świata kultury. Jej relacje były długotrwałe, głębokie, oparte na zaufaniu. Nigdy nie otaczała się dużą grupą przypadkowych osób, wolała kilka bliskich, sprawdzonych relacji, które dawały jej wsparcie i poczucie bezpieczeństwa. Dzięki temu nawet w najbardziej intensywnych okresach kariery czuła się stabilnie i pewnie. Mimo że zawsze była osobą prywatną, Grażyna Torbicka wielokrotnie podkreślała w wywiadach, jak ważna jest dla niej harmonia w życiu. Wierzyła, że człowiek spełniony w pracy musi być jednocześnie spokojny w swoim życiu osobistym. I to właśnie ta filozofia sprawiła, że przez lata uchodziła za kobietę silną, elegancką, pewną siebie, ale jednocześnie delikatną i wrażliwą. Jej historia rodzinna i miłosna fascynuje nie przez dramat, ale przez niezwykłą równowagę i piękno codzienności. I właśnie dlatego, kiedy w wieku 66 lat postanowi ogłosić coś, czego nikt się nie spodziewał, wieść ta miała siłę prawdziwej sensacji. W świecie polskich mediów, w którym każde najmniejsze drgnięcie w życiu gwiazd potrafi wywołać lawinę komentarzy, rzadko zdarzają się momenty, które naprawdę zaskakują wszystkich bez wyjątku. A jednak dokładnie to wydarzyło się, gdy Grażyna Torbicka, ikona elegancji, kobieta od dekad związana z tym samym mężczyzną, symbol stabilności i harmonii, postanowiła w wieku 66 lat publicznie ogłosić coś, czego nikt się nie spodziewał. Informacja, która obiegła media, brzmiała jak nagłówek z filmu „Mam nowego partnera. Jest nim znany prezenter telewizyjny”.
Słowa proste, spokojne, ale o mocy, która natychmiast przyciągnęła uwagę całej Polski. To wyznanie nie pojawiło się przypadkiem. Nie było efektem plotek czy sensacyjnych przecieków. To Grażyna Torbicka sama postanowiła zabrać głos. Pierwszy raz od wielu lat w tak osobistym tonie. Co skłoniło ją do tego kroku? Dlaczego właśnie teraz? Dlaczego tak otwarcie? Odpowiedzi na te pytania otworzyły zupełnie nowy rozdział w jej życiu. Najpierw warto zrozumieć kontekst. Od kilku lat w mediach pojawiały się delikatne aluzje, że życie Grażyny Torbickiej przeszło znaczące zmiany. Coraz rzadziej pokazywała się publicznie ze swoim mężem, który, jak informowano, miał skoncentrować się na karierze medycznej i projektach naukowych. Oboje unikali komentarzy, nie odpowiadali na pytania o życie prywatne, co tylko zwiększało ciekawość opinii publicznej. Jednak ich milczenie nie było dramatyczne, było eleganckie, pełne szacunku i wzajemnego zrozumienia. Aż do momentu, gdy Torbicka pojawiła się na jednym z wydarzeń kulturalnych w towarzystwie nowego partnera, dobrze znanego prezentera telewizyjnego, który od lat cieszył się w Polsce dużą popularnością. Gesty były subtelne, spojrzenia delikatne, ale wszystko wskazywało na bliskość, której nie dało się nie zauważyć. Media natychmiast podchwyciły temat, a w sieci zaczęły pojawiać się liczne pytania. Czy to przyjaciel, czy współpracownik, czy może ktoś więcej? Kilka dni później Grażyna Torbicka zdecydowała się na podanie sprawy do publicznej wiadomości. Zrobiła to na własnych zasadach, elegancko, spokojnie, bez dramatyzowania. Nie było długich oświadczeń, nie było łez, nie było tłumaczenia się z decyzji. Powiedziała tylko to, co uważała za słuszne. Tak, jestem w nowym związku. Tak, jest to ktoś, kto jest obecny w mediach. Tak, jestem szczęśliwa. To zdanie miało ogromną siłę. Nie dlatego, że było sensacyjne, ale dlatego, że płynęło z miejsca dojrzałości, świadomości i odwagi. W wieku 66 lat Grażyna Torbicka pokazała Polsce, że życie nie kończy się w żadnym wieku, że miłość może przyjść wtedy, kiedy najmniej się jej spodziewamy, że nigdy nie jest za późno na otwarcie się na nowy rozdział. Dla wielu było to szokiem, bo przyzwyczaili się do wizerunku Torbickiej jako kobiety wiernej, stabilnej, związanej od ponad 4 dekad z jednym mężczyzną. Ale ona nigdy nie była kimś żyjącym dla opinii innych ludzi. Nie była gwiazdą skandali, ale też nie była więźniem własnego wizerunku.
Jej decyzja była wyrazem dojrzałego prawa do szczęścia, prawa, którego nikt jej nie odbierze. Co więcej, jej nowe partnerstwo z prezenterem telewizyjnym wywołało ogromne zainteresowanie, bo oboje funkcjonują w podobnym środowisku, oboje rozumieją presję mediów, oboje znają blaski i cienie życia publicznego. Jak podkreślają osoby z ich otoczenia, to relacja oparta na wspólnych wartościach, rozmowie, kulturze i doświadczeniu. Ich więź ma w sobie spokój i głębię, której często brakuje młodszym parom. Decyzja o ujawnieniu tej informacji miała również wymiar symboliczny. Torbicka, która przez lata prowadziła programy o miłości do kina, o sztuce, o emocjach i ludzkich historiach, nagle stała się bohaterką własnej, prawdziwej, pełnej odwagi i piękna opowieści. Pokazała, że każdy etap życia ma prawo do swojej wyjątkowości, a starzenie się nie jest końcem, lecz transformacją. Wreszcie jej ogłoszenie stało się inspiracją dla wielu kobiet. W komentarzach pojawiały się słowa zachwytu. Pokazała nam, że nie ma granic dla miłości. To piękne, że potrafiła zacząć coś nowego po tylu latach. Dziękujemy za odwagę i przykład. Jej słynne ogłoszenie w wieku 66 lat jest nie tylko informacją medialną. To manifest wolności, dojrzałości i prawa do szczęścia. To opowieść o kobiecie, która przez dekady opowiadała historie innych, a dziś, bez wstydu, bez lęku, opowiedziała własną.